Identyfikator podmiotu SCP-4176. Klasa podmiotu Keter. Specjalne czynności przechowawcze. Wydarzenia powiązane z SCP-4176 mają być przedstawiane ludności cywilnej jako testy uzbrojenia. Fundacyjni agenci rozmieszczeni w Adnie mają za zadanie rozprowadzać środki amnezyjne po wystąpieniu wydarzenia SCP-4176. Obiekty zidentyfikowane jako wytworzone podczas wydarzeń SCP-4176 mają być wykorzystywane jako zasoby fundacji. Opis SCP-4176 to coroczne, powtarzające się zjawisko wpływające na urząd pocztowy w Adnie, Waszyngton, często manifestujące się w ostatnim tygodniu stycznia. Wydarzenia związane z SCP-4176 zaczynają się od nagłego wystrzelenia nieoznakowanego, niestandardowego, międzykontynentalnego pocisku balistycznego z Oceanu Spokojnego. Miejsce tych wystrzałów nie jest stałe i zmienia się co każde kolejne wystąpienie SCP-4176. Po wystrzeleniu pocisk zostaje nakierowany na obszar Adny, Waszyngton, który nie posiada osobowości prawnej i wyląduje na polu przed urzędem pocztowym. W wyniku wydarzeń SCP-4176 nie ucierpiała żadna osoba cywilna. Wszystkie pociski związane z wydarzeniami SCP-4176 zawierają pokrywy kapsuł z namalowanymi sprayem słowami podatki na rok, rok fiskalny oraz do wewnętrzny urząd skarbowy. Jak dotąd słowo urząd nie zostało poprawnie zapisane, aczkolwiek na zewnętrznej części pocisku pojawiało się wiele różnych jego wariantów. Waszyngton, Stany Zjednoczone. Zawartość włazów to zwykłe przedmioty o dużej wartości pieniężnej, takie jak drogocenne klejnoty, obrazy oraz inne podobne przedmioty. Poniżej znajduje się lista obiektów pozyskanych z wydarzeń SCP-4176.
Rok 2010. Log obiektu. Akt własności do śródmiejskiego prywatnego garażu parkingowego na Manhattanie. 50 kg XVI-wiecznych złotych monet. 15 futer sobola tajgowego. 75% dobrze zachowanej mamuciej tuszy. Rok 2011. Log obiektu. Krzyk autorstwa Edwarda Muncha. Potwierdzono, że nie jest to replika. 5 zawiniętych kanapek Publix Submarine BLT. Rok 2012. Log obiektu. 75 kg rubinów oszlifowanych w stylu promieniście ciętych. Karta baseballowa Topps Mickey Mantle z roku 1952. Gitara Fender 1968 Stratocaster z autografem Jimiego Hendrixa. 5 paczek cygar Gurkha Black Dragon. Rok 2013. Log obiektu. Krajobraz z domkami autorstwa Rembrandta van Rija. 693 litry Y909. 3 kopie karty Black Lotus z pierwszej edycji Magic the Gathering w stanie nienaruszonym. Rok 2014. Log obiektu. Wyściełana walizka zawierająca 20 humanoidalnych figurek wraz z dołączonym certyfikatem autentyczności podpisanym przez doktora Wondertainmenta. 25% słabo zachowanej mamuciej tuszy. Jeden oprawiony obraz przedstawiający świnkę morską żującą marchewkę. Rok 2015. Log obiektu. Pojedyncza kapsułka SCP-500. Rok 2016. Log obiektu. Złoty posążek Buddy. Jeden drewniany kielich, jeden portret Johna D. Rockefellera. Sonda kosmiczna Voyager 1. 18 kus, przepis na Coca-Colę, jeden ozdobny złoty klucz. Zamek jest nieznany. Dodatek.
SCP-4176 nie nastąpiło, jak przypuszczano, w 2017 roku. Obserwacja Adny była kontynuowana przez cały luty i marzec. Pomimo tego SCP-4176 wydarzyło się w kwietniu tego roku. Rok 2017. Log obiektu. Akt własności do wyspy Toyo Una Una. 800 sztuk akcji Amazon.com Incorporation. Warto zaznaczyć, że wiadomość napisana na pocisku użytym do SCP-4176 odbiegała od reszty, brzmiąc: Dobry, tak proszę przyjąć jako zapłatę podatków za rok fiskalny 2017. Dzięki. Sorry, że tak późno. Dado pojechał na wakacje z chomik.